Meghan Markle, oskarżenia o rasizm. Nowa biografia rzuca światło na poglady ksiecia Harry'ego. Meghan Markle i ksiaze Harry przejda do historii jako para, która doprowadziła do naglosnienia wewnętrznych spraw brytyjskiej rodziny królewskiej na niespotykana wcześniej skalę. Po rozstaniu ze sprawowanymi funkcjami, Sussexowie przenieśli się do Stanów Zjednoczonych. Deklarowali wówczas, że zależy im na rozpoczęciu nowego życia i ochronie prywatności rodziny. W kolejny etap życia wkroczyli, dzieląc się ze światem nieprzyjemnościami, których mieli doświadczyć na Wyspach Brytyjskich. Najpierw udzielili słynnego wywiadu dla Oprah Winfrey, później postanowili opowiedzieć swoja własna historię od A do Z. W tym celu zrealizowali serial dokumentalny poświęcony ich życiu, a ksiaze Harry napisał autobiograficzną książkę Spare. W przyszłości również Meghan zamierza napisać własną książkę. W publikacji młodszego brata ksiecia Williama naturalnie znalazła się wzmianka o słynnym skandalu z jego młodości. Wszyscy wciąż mają w pamięci imprezę, podczas której ksiaze Harry wystąpił w stroju nazisty. Po latach ksiaze Sussex zapewniał, że zrozumiał swój błąd, a do ubrania swastyki na ramię został wręcz namówiony. Historię z burzliwej młodości ksiecia Harry'ego pozwalają przypuszczać, jakie były jego poglądy w tamtym czasie. Co ciekawe, obecnie zbuntowany książę prezentuje zupełnie odmienną postawę. Przy boku Meghan Markle stał się wręcz orędownikiem o prawa Afroamerykanów. Meghan Markle otwarcie zarzucała niektórym royalsom rasistowskie przekonania. Teraz za sprawę królewskiego biografa wyszło na jaw, że książę Harry w przeszłości również mógł mieć co nieco na swoim sumieniu. Najnowsza publikacja autorstwa Roberta Jobsona rzuca nowe światło na postać młodszego brata ksiecia Williama. Okazuje się, że w dzieciństwie w oburzający sposób zachował się wobec kierowcy autobusu. Robert Jobson ma na swoim koncie liczne biografie członków rodziny królewskiej. Dwie z nich poświęcił księżnej Dianie. A w ich stworzeniu pomógł mu prywatny oficer ochrony Scotland Yardu, inspektor Ken Wharfe. W najnowszej publikacji Our King, Charles i The Man and The Monarch Revealed specjalista przeanalizował życie króla Karola i sporo uwagi poświęcił jego głosnemu małżeństwu z księżna Diana. Para doczekała się dwójki dzieci ksiecia Williama i ksiecia Harry'ego. W jednym z fragmentów opublikowanych na lamach Daily Mail, królewski ekspert przytoczył historię rodzinnej wycieczki, która matka zafundowała synom. Księżna Diana z pewnością nie spodziewała się, że podczas wypadu księcia Harry zachowa się w tak skandaliczny sposób.
Młodszy z synów niespodziewanie zaczął nasmiewać się z akcentu kierowcy autobusu. Księżna Diana, słynąca z szacunku do innych narodowości i kultur, zareagowała w zdecydowany sposób. Wycieczka natychmiast dobiegła końca. W autobusie Diana musiała powiedzieć Harry'emu, aby przestał naśladować pendżabski akcent kierowcy. Ten miał na sobie jasny żółty turban i nie przejmował się komentarzem Harry'ego. Ale Diana była tak zmartwiona, że w końcu powiedziała Kenowi Wharfe'owi, prywatny oficer ochrony księżnej Scotland Yardu, przyp. Red, aby zrezygnował z podróży. Diana, Ken, William i Harry wysiedli w Green Park. A Diana natychmiast dała klapsa Harry'emu i powiedziała, nigdy więcej tego nie rób, dowiadujemy się z tekstu Daily Mail. Jak opisuje w swojej publikacji Robert Jobson, księżna Diana nakazała krnabenemu synowi przeprosić inspektora Wharfea. Książę Harry musiał napisać do niego list, w którym wyraził skruchę za swoje niegrzeczne zachowanie. Nowa biografia ma trafić do sprzedaży czternastego kwietnia, tuż przed zaplanowana na szóstego maja koronacja króla Karola I.